Siemaneczko, Dyszka, tej strony Lysu i YouTube. Dzisiaj jesteśmy na naszej wiosce minecraftowej. Nie wiem, jak to nazwać na świecie minecraftowym. Jestem wieżycy, jestem tym... Mm, to się nazywało? Tym kościele. Ja zobaczcie, jak mój kościół się odróżnił, ale no, co ja mam daleko do mojego kościoła. Czemu ja mieszkam w kościele? Ktoś mi o tym powie, to czemu przy kościół? Rozumiem, największa chatka, ale... A ta wstyd, pokażę wam, co ja zmieniłem sobie. No tutaj na razie chyba jest już, nie ma żadnych. Co ja zrobiłem poza odcinkami? Pierwszą rzeczą, <laughs> jesteśmy po tej stronie, że to pokażę wam. Eee, te... Dobra, pokażę wam, e, co zrobiłem z villagerami. E, nie, nie zabijajcie, e, po prostu... Słyszycie to? Powiększyłem to i nie patrzcie na symetrię. Ja się mogę zobaczyć skilla mojego. No i fajowo. Mam przetek. Patrzcie to, ile tych villagerów jest. Widzicie to i się wolno umnażają. Tu są wyra, ja nawet wam mogę pokazać, jak to wygląda. Stójcie. Opa. Patrzcie tu. Tu są villagerowie, tu są... A. Spoko, tu są villagerowie, tu są villagerowie. No i coś takiego z tego budowałem i co jeszcze zrobić tam dalej? Ja też wam pokażę. To jest naprawdę masakra to. Jak ktoś będzie chciał wyjść, to proszę bardzo. Ej, coś wychodzi? Proszę, chodź. Nie, to nie. Nera. E, pokażę wam, o co mi chodzi. Naprawdę dużo zbudowałem. Tutaj dużo, dużo drewna poszło. Mega siedzę trzy cztery godziny codziennie na serwerze. I tutaj chcę taki budynek bardziej zbudować, jeszcze jeden taki i szklane, szklane okno, szklane ściany, to widzieć, co u tych villagerów się dzieje, bo nie, nie mówię, to nie jest, to jest dobrze. Po prostu u nich tam się źle patrzy, czy oni tam żyją wszyscy. Okej, i kolejna rzecz, to że domek zrobiłem sobie taki coś tam. To mi nie zajęje i chatkę, ale przecież tutaj jeden gościu stoi i się te, te teleportuje. Pytam czyneczkę, tak. Tyle pofarmiłem, tu mam ziemniaki, tu mam do villagerów. sześćdziesiąt ileś i to zdradzę wam, to mamy gdzieś villagerów tu. Ale fajnie, do góry jeszcze nic nie zmieniłem. Sobie to trzeba rzucić, ale to później może jakiś budynek będziemy budować. Kolejną rzecz, co zrobimy tu, pokażę wam to, co tutaj zrobiłem. Łódkę mi chciałem teleportowałem, no i musiałem...
Ale tu ciemno jest. Co jest? Na razie tyle villagerów, bo tylko tyle miałem tego i tego. Tutaj możecie zobaczyć, to oni mają już dość. A nie, możemy jeszcze to przyjdę do nich. No i tutaj villagerów są prawie te same. Tu jest ten sam, tu jest ten sam, nawet wam mogę pokazać. I ten ma książeczkę. Ja nie mogę zobaczyć, jaka to książka jest. To bezsensownie, ale jak może kupimy kiedyś. I jeszcze kolejną rzecz zrobiłem. Możecie być niezadowoleni, ale jak mamy ten papier, to nam się przyda więcej papieru. No już zdradzam, już zdradzam, naprawdę już dużo zdradziłem. Zrobiłem większą e, fabrykę ściny. To jest taki mały dodatek do filmiczku. Tak coś na tym serwerze robię, a nie tylko siedzę, albo siedzę i awczę. Ja tak szczerze, nawet pięć, sześć, nawet trzy minuty nie awczyłem na serwerze. To jest dróżka. Tej dróżki nie było, ja zrobiłem łopatą. I tutaj jest y, pole ziemniaków. Chyba wam nie pokazywałem. Ale dzisiaj zrobimy szybkie górne. Okej, ja tutaj włożyłem to, ta... Ten villager przychodził i to się yy, powiększył, bo... Nie, ta, on to zbierał sobie, yy, ta pracował u nas. Że muszę mieć... Na razie tej latarenki nie mam, bo nie używam jej. To jest moja postać, co została błędna robić. Ale spoko. A. Jakieś dwa, trzy. Nie wiem, jest tu jakiegoś omnożonego. Tu jest. Jeden. Naprawdę mało tych ziemniaków. Tu jest chyba... Nie, nie wiem. To jest najgorsze, to nie wiem. I jak tu mam wyjść? Naprawdę tutaj, tutaj muszę jednak... Nie jedz tego, ja zjadłem. Tutaj będzie wyjście, bo trudno z tego wyjść. No i tyle zrobiłem, naprawdę. To dużo to jest do zrobiłem. Zatkam tą dziurę i zrobię tak ładnie. No i to tyle, co zrobiłem. To nie za jej tutaj siedzą i farmią. Ja wam pokażę, jak wyfarmiłem. A jagódki, jagódki mi się przydadzą, bo muszę jeszcze zrobić.
Farmę jagódek. To wszystko zniszczę, bo ja wszystkie... Ja mam już wszystkie jagódki, naprawdę. Ja wszystkie gdzieś tutaj muszę jagódki zrobić. Wyrzucić. Tutaj jest świetnie widziałem, bo e, zombiaki się e, tutaj neckie było mega jasno, bo tu trzy też spełniły się to. Chciałem to jest zabić to naszych villagerów pięknych. Ale oni mają tak fajne stanowisko, mega, tak jak ryneczek jakiś. Mamy to, to są owce. To chyba jedna osoba, nie, tylko chodzi na pracę. Tu są dwie owce, na razie nie mam pszenicy, to chętnie ich umnożył, ale to nie moja archora, taj. Omnażać. Wow, sześć minut już nagrałem, naprawdę długo na moje gadanie, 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 gadanie. Przydało mi się szyby i chyba mam szyby, muszę zobaczyć. Okej, nie wiem, czy tu do góry mamy jakąś ten szkołę, mam nadzieję, to tak, bo nie chcę się iść w poszukiwaniu. Mm, czy gdzieś tutaj mamy, tak szczerze to nie wiem. Kilof. Mm, o, to za chwilę weźmiemy, ale dzisiaj to, tym się nie chcę zajmować. E, gdzie mogę jeszcze mieć ten... Mm, e, wiem chyba, gdzie mogę mieć. Tak, mam tu dwa staki. Dobra. O nie, chyba jedzenie wyrzuciłem. E, dwa staki szkła. Takich szkło, ale chyba chciałem jeszcze zobaczyć w pieczykach. Tylko jedno żelazo, ale zawsze to level jest. E, to w następnym odcinku będziemy się zajmować e, budowaniem, albo ja poza odcinkiem będę to robił. Chcę wam pokazać chociaż jak e, farmę się e, troszeczkę pięknego, naprawdę pięknych emeraldów. Wezmę sobie te trzydzieści dwa emeraldy, bo mam nadzieję, to dzisiaj tak dobujemy, albo może się wolno robić. Ej, villager, mam coś dla ciebie. A ziemniaki. No jedz gościu. Chudinka. Dałem mu te ziemniaki, bo cztery ziemniaki to dużo robię. Tak sobie podchodzę do tej postaci i farmię. Dużo to, to miecz, miecz mnie mega interesuje. O nie, jedną siekierę już tutaj kupiłem. Wow, siekierę diamentową! Diament że emerald, czy to jest O P? Nie wiem. O nie, już muszę skończyło się to. Tak do... Wow, już, już jest lepszy złoto. Naprawdę lepszy niż ci. O nie, mi się już skończyło żelazo to. Zwykłą siekierkę za ile to było? Stój, powiesz mi? Za trzy emeraldy.
Hmm. Czy ja to kupiłem? Tak. Czy ten miecz jest tak dobry? Poznaniu łukiem, no nie jest za dobry, ale kiedy początkujący? Przewał ten miecz, ale mam lepszy, nadrytowy miecz. Mm, tego nie jest za fajne, ale może e, zobaczymy w praktyce, czy lepiej się bije, ale nie myślę. Ja nie chcę, ja nie chcę szukać tutaj. Naprawdę współczuję im tutaj to mieszka. Naprawdę współczuję im. Ej. No nie ma żadnych mobów. Co jest? Znaczy jakiegoś moba, jakiegoś byle jakiego moba. Ej, za chwilę villagera jakiegoś czas, no bo mamy... Dobra, nie mów. Ej, dobra. Wow, ile tutaj jest villagerów? Co jest? W tym domku mieszka i co? Nie wiem, ej, czekamy na noc, nie idę spać, nie tutaj. Nie ma żadnego zombiaka? Ej, no proszę, przetestować ten miecz. Naprawdę, kiedy nie miał żadnych enchantowanych albo czegoś. O nie, nie, wyciekaj karak, ja będziesz... On się zeszedł. I bardzo dobrze. Ale tamty widziałem nawet to na nim, czy testujemy mój nowy... Dobra, poszli spać. Nara! Ogień jeden, to naprawdę jakiś tragisty miecz to nie jest. Wcale nie jest potężny. Ej, ale muszę jakąś poza odcinkiem, może zrobię jakąś, nie, to, to nie tutaj, jakąś zarąbistą, yy, jakąś, jak to się nazywało? Dzięki za oglądanie, że na się lisu YouTube.